Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, kochani telewidzowie regionalnej telewizji Gorlice. Dziś przeżywamy Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Pan Jezus, gdy zmartwychwstał, ukazał się apostołom. I pierwszymi słowami, których ich przywitał, to były: pokój wam. Następnie powiedział do nich: weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuszczacie, są im odpuszczone. Innymi słowy, są trzy punkty, które należy spełnić łącznie, które są ze sobą funkcyjnie powiązane. Pokój, otrzymanie Ducha Świętego i odpuszczenie grzechów. I pomiędzy nimi są wzajemne zależności. Pokój możemy mieć, gdy nam są odpuszczane grzechy, gdy otrzymujemy także Ducha Świętego. Pan Jezus jest nazywany księciem pokoju. On pragnie w tych czasach pełnych zamętu, różnego rodzaju wydarzeń na arenie międzynarodowej, wojen, kataklizmów, on pragnie zaprowadzić pokój. Także w tym sensie psychologicznym wielu os- wiele osób przeżywa egzystencjalne rozterki, ból życia, martwi się, doświadcza różnego rodzaju traum czy krzywd. Pan Jezus jest księciem pokoju. Pokój Tobie. Weź od Pana Jezusa dar przebaczenia. Stąd naturalnymi pytaniami, które się rodzą w związku z dzisiejszą Ewangelią, jest to o spowiedź z okazji Wielkanocy. Czy pojednałeś się z Bogiem, z Kościołem, z innymi ludźmi i z sobą? Czy uzyskałeś rozgrzeszenie? Czy uczciwie się wyspowiadałeś? Powtórę, jak wygląda w Twoim życiu, chrześcijaninie bierzmowany, relacja do Ducha Świętego, pobożność związana właśnie z trzecią osobą Trójcy Świętej? Czy choćby raz na jakiś czas modlisz się do Boga Ducha Świętego, który udziela nieskończoną ilość swych darów celem budowania Kościoła oraz Twojej świętości i szczęścia? Z tymi pytaniami pozostawiam i serdecznie pozdrawiam. Szczęść Boże!
And her gold is not in her.